Siemano, Głowa z tej strony, witam Was ze strzelnicy w Pawłowie. Jesteśmy dzisiaj na pierwszym meczu Ligi I D P A, południowej Ligi I D P A. Mecz Cold as Fuck by Kobe, dziewiątego lutego. Jest rzeczywiście zimno, ale napaliliśmy w saunie, napaliliśmy trzy piecyki i da się przeżyć. Mamy dużą frekwencję, bo sprzedaliśmy cały mecz. Jest to pierwszy z czterech meczów ligowych, e, które są klasyfikowane do ogólnej, e, punktacji. E, Na każdym z meczów dzięki firmie Fi-, Archon Firearms mamy do wygrania pistolet Archon. E, Jest to dodatkowy tor, e, strzelany na zasadach I D P A. Osoba, która strzeli go najszybciej, wygrywa pistolet o wartości prawie dziesięć tysięcy. Widzę, że, e, konkurencja jest duża i chłopaki, niby nikt nie chce wygrać, ale każdy się spina na maksa i zajebiści strzelcy na dystansie pięciu metrów misują, więc podpałka jest na maksa. E, Na, e, tych czterech meczach mamy fajne trofeum do zdobycia. Jeżeli ktoś będzie cztery razy, można zrobić, e, zbudować sobie trofeum z czterech części. Dzisiaj do wygrania jest pierwszy element, czyli ten pistolet po lewej stronie. E, na kolejnym meczu, e, będzie rewolwer, później będzie spód i na ostatnim meczu w listopadzie będzie logo. E, za każdym razem można wygrać inny kolor. Każde miejsce z podium ma, e, czerwony jako trzecie miejsce, srebrny jako drugie miejsce i złoty jako pierwsze. Można zbudować, mam nadzieję, jeżeli ktoś się pojawi na czterech meczach i cztery razy będzie pierwszy na podium, no to będzie miał cały, całe trofeum złote, a jak nie, no może być tęczowe. E, zapraszamy do udziału w lidze. E, zostały nam do końca roku jeszcze trzy mecze. E, rejestrujcie się szybko, bo myślę, że te mecze zaraz się rozejdą. E, rejestracja jest otwarta już na PractiScore. Zapraszamy. Rozdział drugi, <laughs> czterech pasażerów. Trzeba znaleźć osoby ukrywające się na torze.
Pani sobie nie życzy zdjęcia.
Jak wrażenia po pierwszym torze?
Jest świetny, cele ruchome, bardzo trudne, <laughs> jak zawsze. Poprawimy się.
Dobra, ale ogólnie jesteś zadowolony na tym etapie?
Zadowolony, zadowolony. No shoota nie trafiłem, także jest gitara.
Zwycięstwo.
E, pierwszy tor zawsze jest najtrudniejszy, ale będzie coraz lepiej. Jest coraz cieplej.
Najważniejsze, że jest pozytywne podejście, tak jest zajebiście. Tak.
Po to tu przyjechaliśmy tylko i wyłącznie. Po dobrą zabawę.
Dzięki.
Nie.
Opowiadaj.
Co?
Opowiadaj, jak jest.
Fantastycznie. Nasz pierwszy po...
Jak po...
Eee, trafiłam jednego no-shoota.
Jeszcze raz?
Trafiłam jednego no-shoota, oczywiście, tak na rozgrzewkę. Eee, jest zimno, <laughs> jak zwykle. Ale jest fajnie, nie? Zobaczymy. To nie jest moja chyba jednak dyscyplina sportowa, ale może... Może wkrótce zobaczymy jakiś lepszy debiut niż bycie ostatnim na <laughs> liście startowej.
Nie przejmujemy się, jest dobrze, także spokojnie.
Ale atmosfera jest gorąca tutaj, kurde, ekipa bardzo fajna jest. Czekam na przekąski e, i, <laughs> i na saunę chyba, nie? Jeszcze jest.
No dobra, dzięki.
No.
W takim razie widzimy się na następnym torze.
Tak.
Ała! Bolą mnie oczy!
Twój czas jeden cztery osiem dziewięć.
jeden cztery osiem dziewięć. Co się stało? Doszło do milczenia.
No.
Ale zapowiadałem się dobrze, bo było bardzo szybko.
Było dobrze, ale jak zwykle spierdoliłem. <laughs>
Cześć przystojniaku, co tutaj robisz?
O! Przystojniak? A, a to ja! Hejka!
No jak tam?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy i szanowni Państwo, by tradycji stało się zadość. Dzięki wielkie. No na spokojnie, na tę chwilę mamy ogarnięty drugi tor, bez większych fuck-upów, atmosfera bardzo fajna, słoneczko wychodzi, aczkolwiek myślę, że jest nam dzisiaj zbędne, ponieważ oczywiście jest bardzo, bardzo fajnie, sympatycznie i e, gorąco.
Pozytywne nastawienie, przygotowany jesteś pewnie jak zawsze.
E, to znaczy tak, na tę chwilę głównie Speed Steel, wczoraj troszeczkę I P S C, więc doszło nam trochę ruchu i dubletów, co potraktowałem trochę jako rozgrzeweczkę przed dzisiejszymi zawodami, czyli przed I D P A. Powoli wychodzi, powoli wychodzi, oswajamy się z nowym sprzętem, oswajamy się znowu z kolejnymi konkurencjami, z kolejnymi dyscyplinami, więc powiedzmy, że jest wszystko na dobrej drodze.
No i tego się trzymamy, piękne dziękuję.
Okej, dzięki wielkie.
Jak wrażenia?
Hej, dzięki.
Zajebiście, powiem ci. Tory są jak najbardziej wymagające, ale jak widać sami ten, zawodowi strzelcy, także wszystko jest jak powinno.
Akceptujemy, akceptujemy, zatwierdzamy.
Akceptujemy dwadzieścia trzy siedemdziesiąt sześć. Nie jest najlepiej, ale jestem zadowolony, prawda?
Najważniejsze.
Liczy się dobry fan i towarzystwo, a tu jest jak najbardziej wyborowe, pierwsza klasa, także jestem zachwycony, że mogę uczestniczyć w dzisiejszych zawodach.
Zajebiście. Dzięki bardzo.
Tak? Jestem zadowolony z tego toru, aczkolwiek dalej uważam, że jestem ślepy, bo nie widzę ruchomych celi, czy trafiłem, czy nie trafiłem.
Ale ogólnie jak do tej pory zadowolony.
Yy, tak, zawody super, jak zwykle na Kobe.
No i wszystko. Pięknie dziękuję.
Dzięki.
Witam serdecznie. Jak się dziś bawimy?
Super, super zabawa. Super tory, bardzo wymagające i, i szybkie. Także rewelacja.
Na tym etapie ile torów już za tobą?
Na razie jesteśmy po dwóch torach i to idzie dość sprawnie, także wszyscy zadowoleni.
Okej. Do tej pory zadowolony z wyniku.
Full house.
No i wszystko.
<laughs> I wszystko w tym temacie.
Tak trzymać, dzięki. Dobra, wracamy do rozmowy w takim razie. Pierwsze zawody w życiu mówisz, tak?
Tak.
To stąd stres?
Ogromny.
Tak?
Nawet się nie spodziewałam, że może być tak ciężko.
Ale to co, ambicja za duża? Za bardzo chcesz?
Nie, ja jestem nerwus.
Tak. No ale do tej pory wszystkie zawody tutaj lokalnie wygrywałaś z chłopakami, więc z czego?
O.
No. Więc skąd te błędy w tej chwili?
Nie. Nie mów do mnie, bo się stresuję.
Dobra, luz.
Koniec. Serio.
Spoko, spoko. To coś się polepszyło?
No, z podjarki za szybko chciałem. Co, mam to trzymać?
Nie, ja to trzymam, tego nie widać w kadrze.
<laughs> Uchwyt sobie taki załatw.
No nie ma czasu na to, żeby to przypinać po prostu.
Nie no, chujowo, ale bojowo. <laughs> Więc
Chujowo, ale stabilnie, jest dobrze. Gramy swoje, nie przejmujemy się.
tak jest. Bawimy się dalej. Jeszcze połowa, więc.
Okay. Ślimak, what's going on here? Tell me before the start.
I'm next. I'm gonna do the stage, and it starts with a beautiful woman and a Mozambique. So it's gonna be fun.
All right, so let's ride.
It's okay. It's okay. It's fun.
You hit the barrel, you saw?
Yes, I hit the barrel. You know what? This is something to learn. The barrel is whew, dangerous. But yes.
But you're not, not disqualified, so it's good.
No, not disqualified. So it's good, but it's impressive because you shoot. Look, something, an error. You shoot here and doesn't hit the target. So don't do this again. Be sure of your concealment. Don't shoot the wall.
Yeah.
Don't do like the French guys. <laughs> We don't know how to shoot, so, so that's why we shoot the barrel. <laughs>
Pompek.
Słuchaj. I pięć. Idź tam, idź tam dziękować, idź tam.
No ale dawaj, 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 pyska, dawaj. No. Nie, no widzicie, no przyjeżdżajcie, przyjeżdżajcie.
Na gorąco jak wrażenia.
Okay. <laughs> Ale się dowiedziałeś.
Ale było fajnie, było dobrze chyba, co?
Tak, tak, ale jeszcze to spierdoliłem.
Tak?
A bo ty mnie nagrywasz, no?
Tak.
Dobra. Dzień dobry mama, mama nie żyje, kurwa. Te żonę pozdrowię.
No i wszystko. <laughs> Dzięki bardzo.
Tak jak wspomniałem na samym początku, nie jest ten stage brany czy liczony do ogólnej klasyfikacji, także jest to, jest to tor typowo bonusowy, gdzie będziemy mieli, gdzie wszyscy będą strzelali z Archona. E, scenariusz. This is a standard stage sponsored by Archon Firearms. Each shooter has thirty seconds after make ready command to test the trigger, dry fire and take a side picture. Najlepszy wynik zawodów zostaje na koniec ogłoszony. Dostajecie, dostajecie bon, z którym udajecie się do sklepu Gun Masters i tam odbieracie zupełnie nowy, zupełnie nowy pistolet. Wartość rynkowa, z tego co ja się orientuję, jest około ośmiu do dziesięciu tysięcy złotych.
Co sądzisz o Archonie?
Wiecie co, no spoko klamka, pierwszy raz widziałem, ale generalnie fajnie trzyma się w łapie, tylko oczywiście niewyrobione jeszcze, więc rzut magazynka trzeba było pociągnąć, ale bardzo taki fajny, mocniejszy, taki poprawiony, cieplejszy Glock, nie?
Co sądzisz o Archonie?
Fajnie, lekki, malutki, będzie moim pistoletem już niedługo.
Bardzo dobra konstrukcja, dobry bardzo chwyt, e, dosyć celna jednak na same przyrządy mechaniczne. No i nic, spróbować strzelać, polecać.
To jest bardzo ładny pistolet. Zaskakujący jest bardzo fajny spust. Jak na pistolet do służb skierowany jest bardzo lekki i z fajnym luzem. I skubany bardzo celny jest.
Jeżeli chodzi o moje doznania, no to ergonomiczny chwyt, wysokie przyrządy celownicze, co zapewni później co-witness, jeżeli będziemy chcieli strzelać z optyki. Pod mój rozmiar dłoni, a ja dłoni nie mam za dużych, także mi siedzi bardzo Bardzo dobrze ten pistolet.
No dobra, jesteśmy ze zwycięzcą, który wygrał dzisiaj pistolet Archon Firearms. Powiedz mi, jak ci się z tego strzelało?
To był mój pierwszy kontakt z tą bronią i jak widać po efekcie całkiem zadowalająco.
Okej, okej. Jak oceniasz pracę spustu i ogólnie pracę całego mechanizmu wszystkiego?
To jest dokładnie taki mechanizm, jak lubię, czyli w momencie, kiedy zapracujemy, mamy bardzo wyraźną ścianę, krótkie, wyraźne przełamanie, pada strzał, więc bardzo przewidywalny pod tym względem. I kiedy łapiemy reset, on jest króciusieńki, znowuż bardzo ładnie wyczuwalny i pod palcem, i uchem. I w tym momencie pada błyskawiczny strzał.
No bardzo sprawnie.
Teraz weszło.
No. Na chwilę?
Dziękuję Państwu za bezpieczne zawody. Brawo dla Was, żadnej dekwy dzisiaj. Dziękujemy. Dziękujemy firmie Archon za sponsoring pistoletu. E, dziękuję jeszcze raz za zawody. Zapraszamy na kolejną edycję e, w wersji meksykańskiej. Mariachi już są załatwieni, widzimy się pod koniec maja. Dziękuję Wam, do zobaczenia.
To pierwsza.